W Millennium wiemy, że każdy oszczędza inaczej. Dlatego w Centrum Oszczędzania mamy szeroki wybór możliwości. A co dla Państwa jest ważne w oszczędzaniu?
Swobodny dostęp do pieniędzy.
Rozumiem.
I nie chcemy tracić odsetek przy wypłacie.
Czyli elastyczność.
Dokładnie.
W takim razie idealne będzie konto oszczędnościowe 3,1% w skali roku przez 3 miesiące dla dowolnej kwoty nowych środków. Promocja trwa do 1 marca. Przyjdź do Banku Millennium i wybierz najlepszy dla siebie sposób oszczędzania.
Bank Millennium. Najlepszy bank w Polsce w rankingu Newsweeka.
Poprosiliśmy kobiety, by testowały dove przez 7 dni, ale zabraliśmy im lustra. Codziennie czuły, że coś się zmienia, a po 7 dniach zobaczyły efekt. Dzięki 1/4 kremu nawilżającego kostka dove odżywia i pozostawia skórę miękką, gładką i promienną.
Szerokiej drogi, wesołej wycieczki, miłej jazdy. Ty też możesz wygrać, bo w Mega Loterii zostało jeszcze 20 fajnych autek. Aha.
Fakty o zdrowiu. Temat na dziś: magnezy.
Jest dużo preparatów z magnezem. Który wybrać?
Naturalny. Tak, jest taki. Chciałaby pani raczyć się produktami syntezy chemicznej?
Pewnie, że nie, tylko który magnez jest naturalny?
Neomag Forte zawiera naturalny magnez z minerałów i gwarantuje doskonałą wchłanialność jonów. Do tego neomag Forte jest w podwójnej dawce.
Naturalny magnez, podwójna dawka, neomag Forte. Wybór jest jasny.
W Biedronce więcej niskich cen dla znawców dobrego smaku. Świeża kaczka, świat drobiu, na wyśmienite danie obiadowe. Tak, tylko 9,95 za kilogram. A poza tym piwo Żywiec, tak, tylko 14,99 za 6 dużych puszek po 550 ml. Tylko do niedzieli. Biedronka. Codziennie niskie ceny i duże rabaty.
Udane życie seksualne to źródło codziennej satysfakcji. Sięgnij po Permen King, numer 1 w Polsce. I na nowo odkryj radość z seksu. Badania pokazują, że aż 9 na 10 mężczyzn jest zadowolonych z efektów działania Permen King. Zawiera on podwójną dawkę L-argininy. Stosowany regularnie, skutecznie i trwale podnosi sprawność seksualną i zwiększa pożądanie. Permen King. Męski sposób na udany dzień.
To niezwykle proste narzędzie, ale też niesamowicie potężne. Zaczniesz nim poemat albo skończysz symfonię. Był w szkole, w gabinetach prezesów, nawet w kosmosie. Teraz nie możemy się doczekać, dokąd zabierzesz go jeszcze. Przedstawiamy cieńszy, lżejszy i potężniejszy iPad Air.
Wiesz, że w T-Mobile dwa tablety za złotówkę dają?
Wszyscy już je znają i kochają.
O tym się śpiewa. W T-Mobile dwa tablety za złotówkę z jedną opłatą miesięczną. T-Mobile. Sieć największych możliwości.
Każda kobieta pragnie zachować młody wygląd skóry. Przekonaj się, jak skuteczne jest wspieranie jej od wewnątrz. Wypróbuj tabletki Labotek, które zawierają skoncentrowane składniki: kolagen, retinol, kwas hialuronowy i koenzym Q10. Składniki tabletek wspierają odbudowę włókien kolagenowych i neutralizują wolne rodniki. Labotek pomaga zachować zdrowy i młody wygląd. Skóra jest sprężysta, jędrna i dogłębnie nawilżona. Potwierdza to 91% kobiet. Labotek. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Dobra, leszcze. Który zajumał mój dezodorant? A kto chciałby cię wąchać? A kto chciałby cię wąchać? Dan, zjedz Snickersa. Po co? Bo jak jesteś głodny, to zaczynasz strasznie gwiazdożyć. Lepiej? Lepiej. Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny.
W Media Expert wygrywasz podwójnie. Teraz w Media Expert wielka wyprzedaż. Na przykład kup dowolny piekarnik i płytę do zabudowy Electrolux i odbierz nawet 500 zł. Media Expert. Włączamy niskie ceny w sklepach i na mediaexpert.pl.
Kiedy mowa o higienie osobistej, nie robisz nic połowicznie. Jeśli tylko szczotkujesz zęby, dbasz o higienę jamy ustnej tylko w połowie. Szczotkowanie pozostawia miliony bakterii, które mogą powodować próchnicę, problemy dziąseł oraz nieświeży oddech. Więc używaj także Listerine. Potwierdzono, że już jedno płukanie usuwa aż do 99,9% bakterii, skutecznie oczyszczając jamę ustną. Listerine. Teraz tylko 9,99.
Bo nie zawsze co dobre jest dobre, a czerwone nie zawsze jest złe. Czasem ktoś tak zwyczajnie po ludzku poda rękę, znajdzie rozwiązanie. Dlatego dzień za dniem śpiewam wam miłość.
Przebojowa pożyczka w Skok Wołomin. Polecam. Michał Wiśniewski.
Tych, którzy rzucają palenie, łatwo rozpoznać. Ta dziewczyna zamienia papierosy na ciasteczka, a ten chłopak denerwuje się. I jeszcze klient rzuca palenie.
Tabex chroni receptory i prowadzi do zaniku nałogu tytoniowego.
Ja też rzucam palenie. Tabex pomoże ci rzucić palenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. W rzucaniu palenia największe znaczenie ma wola rzucającego.